Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Judasem, na katedrę idziemy i chciałbym porobić jeszcze Hasza i Delirium, wtedy będziemy mieli dosłownie wszystko. A jabłko, jabłuszko dostałem. I chciałbym się odnieść do wszystkich komentarzy ludzi, którzy piszą, że jest troszeczkę za szybkie, że chcielibyście wolniejsze i tym podobne, że to się tragicznie ogląda. No, nie powiedziałbym, że się tragicznie ogląda, to po prostu skracam wam czas odcinka z półtorej godziny na pół godziny, no może nie aż tak dużo, z półtorej godziny na godzinę i z godziny na 45 minut, co jest, myślę, że dobre. Zamysł tego kanału był, no, odcinki 10 minut max obrabiane, ale Isaaca nie można obrabiać, to by było straszne, jakbym obrabiał Isaaca po prostu, dlatego tego nie robię. I stwierdziłem, że zwolnię, bo ja przyspieszam ogólnie, amnezja, przydatne. Przyspieszam cały odcinek o mniej więcej półtorej, to teraz będę przyspieszać o 1,40 i zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to nadal będzie miało ten fajny mój klimat, który mi się podobał od startu, czy utracę to i będzie mi się to bardzo nie podobać. Mam nadzieję, że jeszcze przy tej prędkości będzie ten klimat, a wam troszeczkę to ułatwi życie. Ale to wszystko może wyjść podczas montażu, nie chciałbym za bardzo też wypuszczać czegoś, co mi się osobiście nie podoba i czego nie chciałbym wypuścić. Po prostu, no nie wiem, no nie, nie zrobię wam tego, no, nie zrobię wam. Dlatego jeżeli to będzie tragiczne, to będzie odcinek jak zwykle, ale postaram się jak najlepiej go ograć. Może to też jest dobry pomysł, placentę dostałem na starcie. Skoro mam placentę i wiem, że mam... Dobra, mam takie 50% pewności, że mam dwa życia, to pójdziemy sobie na górę i wejdziemy do Curse Roomu. Szkoda, że bomby nie mam. To z tego żałuję akurat. Curse Room beznadziejny. Dobra, i wychodzimy, żyję? Żyję. Idealnie, bym powiedział, idealnie. Mógłbym kupić bombę i dostać klucz, pieniądz i bombę zwrotną, ale chyba nie potrzebuję. W ogóle wróciłem do swojego starego fotela i powiem wam szczerze, jest dużo, dużo wygodniejszy. Aż nie wiedziałem, że aż tak bardzo jest wygodny od tamtego poprzedniego, który się dosłownie wczoraj rozwalił. Mamy niestety jedną z gorszych klątw, czyli nieznanie przedmiotów. Ona się nazywa Blind, czyli ślepota? Chyba ta. Tak czy inaczej, no najgorsza z możliwych klątw, szczególnie, że teraz będę miał Devil Deala, którego będę musiał minąć, no logiczne, nie wejdę na coś, na co stracić mogę, to by było bez sensu z mojej strony, dlatego idziemy na Angel Room w tym runie. Przy okazji, ty masz mega szatan, tam się nie muszę obawiać o ciebie. Ale chciałbym nim zrobić tego, Hasza i Delirium, fajnie by było je zrobić. Później nam zostanie tylko alternatywne i Greediera. O, Freezer Baby. Znowuż się spotkamy, mój przyjacielu. Czy tu może być Secret Room? Może być jak najbardziej. I jest. Mamy maszynę do zmiany przedmiotów, która nie mam pojęcia dokładnie, co ona tu robi. Ale wybuchniemy oba. O, wow, wow, wow. To jest ładniusie, jeszcze jeden pieniądz i mamy normalnie przedmiot w sklepie. Pyszności, otwieram obie. Co mi tam szkodzi? Nie mam kluczy i jedną bombę. Czy jestem w stanie postawić tą bombę tak, żeby wziąć i klucz, i ten? Ja jestem w stanie. Komiks z X-em. No raczej Small Rock mi się dzisiaj nie trafi, bo już mi się dzisiaj trafił, grając challenge. Ale mam nadzieję, że może gdzieś tam szczęście dopiszę. Wezmę chaos. Tragedia. Ej, co? Czekajcie, co? Gdzie to jest <gasps> Ukrył to! A to śmierdziel mały, widzieliście? To Curved Horn ukrył mi. Najpotężniejszy z możliwych trinketów, jaki jest kiedykolwiek w grze dodany. No oczywiście nie licząc jeszcze kancera do tego, bo kancer też ma swoją potęgę. Muszę się przyznać wam, widzowie, że dzisiaj, przeglądając sobie Twitcha po prostu, znalazłem kanał, który się tam nazywa GSPS, coś takiego.
I chodzi o to, że oni sobie grają charytatywnie w gierki, speedrunują i tym podobne i można im wpłacać pieniądze i one idą na różne tam organizacje jakieś tam publiczne, niepubliczne, prywatne, które pomagają ludziom po prostu. I dzisiaj, w zasadzie wczoraj, jak wy to zobaczycie odcinek, i w zasadzie jak ja nagrywam to też wczoraj, robili speedrun z Enter the Gungeon, ile wspomnień tam ma u mnie w głowie gra, że normalnie aż sobie pomyślałem, no nie no muszę nagrać odcinek z Enter the Gungeon. Ja wiem, że w Enter the Gungeon jestem dużo tragiczniejszy niż w Isaaca, ale no po prostu coś pięknego, no i Enter the Gungeon, <laughs> jak ja bym chciał do niego wrócić kiedyś. Tak, to będzie naprawdę, jest tyle fajnych gier, które chciałbym jakkolwiek zagrać na odcinki, ale mam cały czas w głowie takie, że ej, to może się ludziom nie spodobać, to może być beznadziejne, co by zrobić, żeby to było przyjemne do oglądania. I na przykład mam to samo z DBD, że mógłbym dzisiaj nagrać odcinek z DBD na jutro dla was, ale wiem, że większość z was przyszła na ten kanał dla Isaaca i będę bardzo, bardzo będę szczęśliwy, jeżeli napiszecie mi w komentarzach, czy na przykład inne gry typu właśnie niezwiązane za bardzo z roguelike'ami będą wam się też podobać. Bo na przykład takie DBD, czy taki Speedball, czy na przykład co my zaczynaliśmy, od jakiej gry, jak ona się nazywała? Custom Questy, no to nie są roguelike'i. Więc jestem ciekawy, czy wam by się takie gierki podobały, albo na przykład ten, jak graliśmy. Ogrywaliśmy sobie na odcinki PC Building Simulator, którego nigdy nie skończyliśmy, ja go kiedyś skończę, obiecuję wam. Kiedyś znowu go zainstaluję, po formacie już go nie miałem po prostu, dlatego nie ogrywałem go. Poza tym uważałem, że odcinki z PC Building Simulator są dużo nudniejsze od Isaaca. Dlatego gdzieś tam go porzuciłem, serię. Tragedia, ale to mogę wziąć, zobaczyć, co będziemy mieli. Zwróciło mi się i mam Berkano. Weźmy sobie, why not. Dlatego jestem ciekawy, czy byście byli zadowoleni z jakiejś takiej innej serii, z innych gier. Właśnie jak, mam głównie na myśli jakieś takie właśnie DBD, Dead by Daylight. Bo Enter the Gungeon jest bardzo, bardzo podobne. Chociaż kiedyś ktoś w komentarzach napisał, że chętnie by zobaczył u mnie serię z Terrarii. Gdzie Terraria, no nie jest roguelike'iem, jest survivalem. Jednym z najstarszych prawie. Właśnie, czy Terraria nie będzie najstarszym z survivali nadal ogrywanym i nadal pożądanym przez ludzi? Może tak być. O kurczę. Nie wiem, czy Minecraft nie był pierwszy. Chciałam mega mało. Czy ja muszę iść na boss rusha? Nie, nie muszę. Ale mógłbym iść, jeżeli będziemy coś ciekawego tam mieli, to pójdziemy sobie na boss rusha. Przydałby mi się jakieś procenty na damage, tak. Serio, 40% nie dostałem? Dobra, bierzemy Strange Attractora. Magnetyzm na czole, <laughs> magnes na czoło se przyklej. Na czoło se przyklej, gościu. Szansa na to, że oberwę, jest mała. A to jest ten magnes. Dobra, nieważne. Ostatnio w ogóle na swoim save'ie robię te trudniejsze challenge. No, już nie te podstawowe, tylko te trudniejsze i faktycznie one są dużo trudniejsze i dużo denerwujące. Nie ma takiego słowa, wiem, spokojnie. Sack heada. Hoj, Hierophant. Hierophant. Jaki ja mam tutaj ten? Jak to się nazywa? O, latanie by mi się przydało. Jaki ja mam... To nie jest XL-ka, prawda? Czy chyba nie? Czekajcie, gdzie ja jestem? To jest Flood Cavesy, dwójka już. A, ale to nie jest źle jeszcze. Pieniądz, nie otwierają się nam tutaj. Do sklepu bym sobie poszedł, to na pewno. Sklepy są fajne. Oj. Nie fajnie. Żyję. Ale was pominąłem tam. Ominąłem w zasadzie. Ostatnio muszę się przyznać do czegoś. Znowu zacząłem oglądać, ja chyba to nawet mówiłem na odcinkach, że zacząłem sobie z powrotem oglądać serial o nazwie Wiedźmin.
Albo nie mówiłem wam tutaj, tylko na streamach, możliwe. Tak czy inaczej, zacząłem sobie oglądać drugi sezon od nowa, bo pierwszy sezon oglądałem dwukrotnie z Wiedźmina, drugi sezon też musiałem sobie obejrzeć dwukrotnie i powiem szczerze, że za drugim razem, jak wiem co, jak, gdzie i kiedy, to jest dużo lepszy. Za pierwszym razem był taki, że no nie, no pierwszy sezon dużo ciekawszy, więcej się działo, ale jak się tak zagłębić w cały drugi sezon, to jest majstersztyk. Czekam na trzeci z niecierpliwieniem, po prostu piękności. Rzadko oglądam seriale ponownie, muszą naprawdę te seriale być gdzieś w moim serduszku polubione. Na przykład jednym z takich seriali, które gdzieś tam mi się spodobały bardzo, to była Sabrina na Netflixie. On się nazywał, to jest The Chilling Adventure of Sabrina, jakoś tak się nazywa ten serial. Powinniście kojarzyć, każdy, kto wie, kto zna ten serial, to będzie wiedział, o co chodzi. Tak czy inaczej, ten serial na tyle mi się podobał, że obejrzałem go dwukrotnie i żałuję, że jest tak beznadziejna końcówka nadal. Ostatni odcinek ostatniego sezonu Sabriny jest tragiczny, beznadziejnie nagrany i proszę go zmienić. Zmienili Grę o Tron, chociaż nie oglądałem nigdy Grę o Tron, ale słyszałem, że zmienili ostatecznie ostatni sezon, bo ludziom się nie spodobał. Więc poproszę, żeby Sabriną zrobili to samo. Grzecznie proszę. Uuu, do pula pek. W ogóle Gapi, jaka jest szansa na Gapiego w sklepie? Nie wiem, tak czy inaczej, weźmiemy sobie Pupula dupleksy. Ciekawy atak. O nie, zwykłe. Uuu, jak działa dupula pupleksy? Bo ja teraz mam tak jakby strzały przy... Nie, nie mam strzałów przeciskających się przez coś. Dobra, nie wiem, nie mam pojęcia, nieważne. Nieważne. Co za różnica. Nie mam pojęcia, jak działa, naprawdę. Poważnie nie mam pojęcia, jak działa. Szukamy bossa. Na bossa pójdziemy sobie teraz. Mam szansę na Angel Rooma. No i wiecie, zawsze, jeżeli ktoś otwiera... W ogóle wiecie, że kiedyś nie wiedziałem, jak działa Sacred Heart. Jak kupiłem sobie Isaaca tego, wiecie, bo w tym podstawowym, tym pierwszym Isaacu nie ma Sacred Hearta. I ja źle przetłumaczyłem sobie działanie Sacred Hearta i sobie pomyślałem, ej, no tragiczny przedmiot w zasadzie, no tylko 230% więcej damage'a to jest bardzo mało. A ja nie wiedziałem, że on jest mnożnikiem na damage. I ja omijałem was 3 razy, ominąłem Sacred Hearta i ja to robiłem zazwyczaj na live'ach. A kiedyś wam powiem, gdzie streamuję, jak ta platforma się bardziej rozwinie albo tamta, to wtedy będę miał takie, miałem rację. Z tym, co robię oczywiście, nie, że z tym, no dobra, nieważne. Tak czy inaczej, podczas live'a to było. I pamiętam, że moi widzowie, co to jest? Ja widzę tylko 2 laka daje, beznadziejny item. Pamiętam, że moi widzowie do mnie, dlaczego ty tego nie wziąłeś? Przecież to jest tak potężne, dlaczego ty tego nie wziąłeś? No co ty robisz w ogóle? I ja sobie tak myślę, nie no, słaby przedmiot w zasadzie, jak można takie coś mieć? Dobra, zróbmy coś takiego. Spowolniłem go na chwileczkę przynajmniej. O, wiedziałem. Jeden przedmiot z trzech, jeżeli chodzi o... O Jezus, kichnę. O przedmioty do pająka. Troszeczkę się zdekoncentrowałem, ale no, zwyczajnie kichnąłem. Oj, nienawidzę kichać. Znaczy, kocham kichać, to jest piękne uczucie, ale nie jeżeli pracuję właśnie, jeżeli na przykład robię odcinki, czy obrabiam coś, czy coś ważnego robię, gdzie powinienem zachować ciszę, spokój. Nienawidzę wtedy kichać, to jest najgorsza rzecz na świecie. Zawsze staram się wstrzymywać, później wszystko mnie boli. Nie róbcie tak, nie wstrzymujcie kichania, to jest coś, co musi być po prostu wypuszczone. Dobrze, jesteśmy na etapie bicia wszystkiego, co się rusza. Jednym z rzeczy, które musimy pokonać, będzie boss. Tak. Czy my na Hasza zdążymy? Ja nawet chyba zdążę na boss rusha. Chociaż nie potrzebuję, ale mogę zdążyć. Czemu by nie? Tabletka. Na swoim save w ogóle odblokowałem dodatkowych 4 chyba, aż 4 tabletki dodatkowo odblokowałem. I nie mam pojęcia, co robię. Po prostu są dwa challenge, które odblokowują dwie dodatkowe tabletki. Się nazywa... Znaczy, dostajemy two new pill. Okej. Fajnie. A powiecie mi, co robią? Nie? Dobrze. O, jedno wybuchło. Wchodzę tutaj, otwieramy i mamy... O, oczywiście. Tragedia. Mam 13% szansy na... O, dużo was tutaj troszeczkę. 13% szansy na uzyskanie...
Uzyskanie Devil Deala, co o dziwo. A nic nie biorę z Devil Deala, chyba że Gapi się do tego przyczynił, a tak może być nawet. Nie zdziwiłoby mnie to nawet. Fajnie, jak się cię trafi, bo nie lubię Gapiego. O nie, o, serio, zostaw mnie. Gościu, co ty robisz? To zamrożenie jest czasami denerwujące, czasami strasznie denerwujące. Wolałbym, żeby nic się nie zamrażało koło mnie. A, i muszę się pochwalić. Wiem, że dosyć późno, ale w zasadzie od niedawna mam Amazon Prime'a. Zacząłem oglądać sobie dzisiaj dosłownie, przed odcinkiem obejrzałem 3 odcinki, przed nagrywaniem. Obejrzałem 3 odcinki z serialu The Boys i muszę powiedzieć, że te pierwsze 3 odcinki są naprawdę potężne. Oj tak, to jest dobry serial. To jest dobry serial. Range down.
Range down.
Nie fajnie. A Soul Hearty? Odbudowujemy potęgę Soul Heartów! Bardzo potężna potęga. Dobra, coś tam nie pluj się. Uuu, Whore of Babylon. Stracę jedno serce jakoś i będzie dobrze. I wtedy potęga życia. Tylko musiałbym Deadcata na przykład zdobyć. Oj tak. Potężny Deadcat. Właśnie, czy idąc na The Chest, ja mogę dostać rzeczy z szatana, z Devil Deala? Nie mam pojęcia w zasadzie. Oj, to było głupie, co zrobiłem. Nie używam mózgu czasami. Nie wiem, nigdy tego nie sprawdzałem chyba, czy mogę zdobyć takie przedmioty. O, witaj, Gridzie. Mamy tutaj bardzo fajny przedmiot, czyli sakiewkę. Przedmiot. Pick-up? Nie, nie wiem, czym to jest. Pick-upem chyba. Taką. Sakiewkę. Nie wiem, czy mam odblokowanych Head of Keeper? Head of the Keeper, czy jakoś tak. Jeżeli mam odblokowane, to ich muszę ubijać, żeby dostać możliwość uzyskania bardzo potężnego przedmiotu. Ja tam lubię efekt strzelania pieniędzmi, czuję się wtedy bogaty. Dobra, pyk. Wszystkich trzech, czterech. I Soul Heart, uj. Witaj. O nie, Mask of Infamy. I to jeszcze wkurzona. Champion się trafił. Oczywiście, bo przecież nie mogę dostać normalnego bossa. Muszę dostać czempiona, który ma naprowadzające pociski. No tak. A propos w ogóle masek, to ostatnio miałem przyjemność zagrania sobie w grę o nazwie Crash Bandicoot 4, czwartą część. I tam jest tych masek naprawdę mega dużo. I są niektóre denerwujące. Oj, niektóre są takie skillowe, że to jest szok. Mogę cię zabić jakoś? Flush. Wezmę, ale i tak biorę moją książkę. Moja książka jest potężna. I mamy Devsy dwójkę. I mamy Necropolis dwójkę, nie Devsy. No cóż. W ogóle akurat jak nagrywam ten odcinek, to ktoś napisał komentarz. Pozdrawiam osobę, która napisała komentarz o 3:15. <laughs> Idealna pora na pisanie komentarzy, też tak mi się wydaje. Też bym pisał komentarze, tak. Ja pewnie odpowiem tej osobie dosłownie za chwilę, ale ciekawa, ciekawa pora. Jeżeli bym dobrze zdążył na walkę z matką, to nawet byłoby to zadowalające dla mnie. O, Multidimensional Baby. Drugi babyk, który nam pozwala zdobyć conjoina. Chociaż coś czuję, że jestem za słaby na hasza, to jest bardzo słabo idzie na razie. Poza tym też nie mam kluczy na hasza. Ojejciu. Przecież tam potrzebuję 3 klucze na same drzwi. 4 klucze na skrzynki. 7 kluczy potrzebuję na hasza, później na katedrę dodatkowych 4. Nie mam kluczy. Za słabo mi idzie, po prostu za słabo mi idzie. U, wszystkich pokonałem. No dawaj, dawaj tą łapę swoją.
No, strzelasz nią. Oj, kościana. Nie oberwałem. No. Ja to jestem coraz lepszy w nieobrywaniu od kościanych rąk. A propos, nie powiedziałem, że nie mam kluczy i dostaję klucze. Znowu mam ten sam ten. O, Satanic Bible. Wezmę. Może Deadcat się trafi? Znowu mam w tą samą klątwę. Same klątwy mi się trafiają na tym runie śmiesznym. Troszeczkę słabo, smutno mi. Dobra. O, niepotrzebnie. <gasps> Mogłem to minąć. Ja pokonam matkę w 20 minut. Ja mam boss rusha, na spokojnie. Teraz pytanie, czy będzie ciekawa rzecz na tym boss rushu do wzięcia, żeby faktycznie go spróbować zrobić. Witaj, matko. Ja już się z tobą biłem wielokrotnie, ale no pokażmy, jak wygląda prawdziwa wojna pomiędzy matką i synem, córką. Judasem gram, więc synem. Nazwijmy go synem. Niech ma to szczęście. O, już myślałem, że strzela. No, znaczy strzela kopie. Teraz kopnęła, nie zauważyłem. Znaczy... <gasps> Teraz totalnie nie zauważyłem. Wcześniej nie zdążyłem zareagować, teraz nie zauważyłem. Czy ja głównie się skupiam na biciu jej? Znaczy na biciu jej dzieci, tych stworów, które wypuszcza? Na katedrę idziemy, czyli lewą stronę, nie mogę iść na boss rusha. No tak. No tak, wszystko jasne, tak, tak. Mhm. Bardzo, bardzo fajnie, no bardzo fajnie nawet bym powiedział. Czemu by nie? Lecimy dalej. Oj. Pyk, pokonany. Mam tableteczkę. Speed down, przydatna tabletka. O, uwielbiam, jak pierwsze co zrobię, to zamrożę chłopa podczas ataku. Który strzela niby? O, odsunąłem mu zamrożonego. O, ale ja nie dotrwam. Znowu ten sam pokój mi się trafił i znowu to samo zrobiłem, czyli zamroziłem ich. Dobra, chodźcie tutaj, cwaniaczki. Ty wybuchasz! Sobie tak strzelam po prostu w niego. Dopiero później się zorientowałem, że przecież wybuchnie. Chyba że go zamrożę. Nie, nie zamroziłem go.
Pretty fly.
W końcu jakaś dobra tabletka nam się trafiła. O dziwo. Dobra, użyjmy sobie tu książki, bo jednak... O, dwóch czubych, a nie mam wcale dobrych tearsów. Damage, no damage jest w miarę w porządku jeszcze. Ale mogło być lepiej, dużo lepiej. Patrząc na to, że mam 30% szansy na Angel Roomę, to troszeczkę smutno. Chodź tutaj, z tej strony weź, wyleć. Dziś pokonałem cię, a ty spełnisz larwów, dużo tutaj jest. Totalnie się zrymowało każde słowo w tej piosence. Normalnie powinienem pisać piosenki, wszystko się rymowało, co do jednej rzeczy. Uj, kuszące. Zazwyczaj to są przedmioty. O, tyle było z moich przedmiotów. Chciałem dwie bomby w zamian. Chociaż jakby klucze mi oddali. To mi się ucieszy. Au. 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 Żyję. Żyję, nie zginąłem. Oj, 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 oj. Mam bardzo mało życia. Cia, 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 cia. Tu, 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 dum. Chodź tutaj. Ty jesteś ostatni przyjaciel. Pyk. Kamień z X-em żaden. Wchodzimy do kostki i to jest reroll all pick up and trinket on the entire. Ja to bym mógł na przykład wybuchnąć sobie te przejścia i zrobić cyk. Pick-upy, więc pieniądz mi zamieni. O, w skrzynkę mi zamienił, co za chłop.
Dobra, cyk. Dodatkowe pieniądze, nie wiem po co mi one, ale fajnie, że dostałem. Bardzo fajnie. W zasadzie to jestem szczęśliwym człowiekiem. O, idę stąd. Idę stąd, bo już nie chcę na was patrzeć zwyczajnie. Zdałem sobie ostatnio sprawę, że w pewnych momentach podczas odcinków mówię dużo za szybko. Mam tą tendencję jeszcze ze starych czasów nagrywania na YouTube, że bardzo, bardzo szybko mówiłem, bo wtedy nagrywało się troszeczkę inaczej, wtedy się nagrywał cały gameplay z każdej gry i gdzieś tam trzeba było utrzymać uwagę widzów, to mi pozostało. Więc od czasu do czasu będę zwalniał swoje tempo, bo później dostaję zarzuty, że nic nie rozumiecie, co jest mi smutno, bo da się normalnie zrozumieć, wcale nie trzeba spowalniać odcinków, jak to niektórzy robią. Wystarczy zacząć oglądać na przyspieszeniu, normalnie, bo nie wiem, chyba że i tak macie odcinek normalnie przyspieszony przeze mnie, jeszcze przyspieszony przez siebie, to nie dziwię się, że nic nie rozumiecie niektórzy. Ale człowiek się przyzwyczai do tempa. Naprawdę, po coś dali możliwość słuchania w przyspieszeniu razy 2 na YouTubie. I to jest naprawdę dobra opcja. Ja od dawien dawna na Netflixie, jak coś oglądam, zawsze oglądam na przyspieszeniu. Jak mam zmienić platformę, na przykład z Netflixa przejść na, nie wiem, na cokolwiek i tam mam obejrzeć jakiś serial, a wiem, że nie mogę go przyspieszyć, to ja go po prostu skipuję. Momenty, w których po prostu się nic nie dzieje, nikt się nie odzywa, po prostu przewijam strzałką. Człowiek się przyzwyczaja do po prostu tempa zwyczajnie. Więc jakbym zobaczył taki kanał na YouTubie, gdzie coś by było przyspieszone, ja swoje odcinki też oglądam na YouTubie, to nie jest tak, że ja je puszczam i to jest tyle, nagrywam i o, wiem co tam jest, to już nie oglądam. Te odcinki są na tyle dla mnie dobrze zrobione, że je oglądam od czasu do czasu i sobie sprawdzam, że ej, tutaj ominąłem coś tam, tutaj mógłbym inaczej to powiedzieć, a w tym momencie mógłbym inaczej to skomentować. No i tak mam po prostu. A oberwałem, a oberwałem. A ja tu ginę. Nie, no proszę, dajcie mi zrobić jeden dobry odcinek, chociaż katedrę mi dajcie zrobić. Ja już nie chcę hasza, dajcie mi zrobić katedrę. Gra mnie wysłuchała przez chwilę. O, jak chcesz tylko katedrę, to masz. A nie będziemy ci bronić. Proszę, nie zabijecie. I zabiłem go! Nie, ja chciałem mu wpłacić pieniądze. Ale mam bombę za mocno. Zapomniałem, że mam przecież Mr. Mega. Który jest... Ej, ale Mr. Mega, ubić tego? Ej, to by było ciekawe. Tak, ubić It Lives na Mr. Mega. Oj, nie fajnie. Bardzo niefajnie, właśnie zdycham. Ała, ała. Czemu ja strzeliłem po skosie? Jakim... Czemu ja strzeliłem po skosie? Co się wydarzyło przed chwilą? Nie wiem, dobra, tak czy inaczej. O nie! To był ten! Krew! Krew za krew. Pół serca dostałem za bombę! Poważnie. Tyle możliwości tutaj było, a ja dostałem tylko pół serca. Jest mi bardzo smutno, bo nie dożyję. Nie ma opcji, żebym dożył na... Oj. Jak ja uwielbiam, jak ja zamrażam takich przeciwników. To jest wtedy fajne. Nie ma opcji, żebym jakimś cudem dożył do... Właśnie zdycham? Zdechłem. Dożył do katedry. No nie, no... Już mamy pół godziny odcinka, jak dodam kolejny run, to za długo. No cóż, było miło, ale ja tym Judasem pewnie i tak nigdy nie skończę. Było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!